Cześć wszystkim, to Kuba z kanału Moje Ham Radio, Stefan Paweł 9, Jadwiga Dorota. Po ostatnim filmie o kuchence Wisła, tej PRL-owskiej, była taka króciutka zapowiedź recenzji, albo raczej słów parę o kuchence Trangia. To jest model 25, chyba ultra light, w każdym razie kupiona też, że tak powiem, po ekspozycyjna prosto ze Szwecji na znanym portalu. I chciałbym o niej opowiedzieć parę słów. A na dzień dobry, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału Moje Ham Radio, to zapraszam do subskrypcji. Przeglądnijcie filmy, trochę treści radiowych, trochę treści bushcraftowych, troszkę też takiego gadania o dupie Marynie, ale ogólnie polecam. Klikajcie, klikajcie łapki, subskrypcje, co tam chcecie. Ale do rzeczy. Kuchenka Trangia. Wersja z dwoma garnkami, czajnikiem, palnikiem, kuchenką, wszystkim. Wersja 25, czyli z największą patelnią bodajże 22 cm, ale dodam tutaj. Bardzo ciekawa konstrukcja, bardzo podobna do kuchenki Wisła. Nie wiem, czy to kuchenka Wisła zerżnęła od Trangi, czy Trangia zerżnęła od kuchenki Wisły. Nie patrzyłem na daty produkcji. Może podrzucicie w komentarzu co, gdzie i jak. Natomiast z czego składa się ta nasza fajna kucheneczka? Z patelni. Folijka na bok. Tak, folijka musi być, bo tu jest patelnia w wersji non-stick. Jeszcze stara wersja z marmurkowym dołem. Tu jest non-stick, to chyba nie jest teflon żaden. To jest jakiś taki non-stick jak na tych, że tak powiem, brytwankach, foremkach do pieczenia nieprzewieralnych. Bodajże 22 cm, bez żadnego wyprofilowania rancika. Jest taki rancik, który chwyta się za tą dziwkę. Myślę, że kiełbaska będzie smakowała. No, zresztą zaraz zrobimy. Kolejna sprawa, no widzicie, pedancik trochę ze mnie może być. Czajnik. Klasyczny czajnik Trangi o pojemności, którą oczywiście wstawię. Bardzo zmyślnie zrobiony poprzez blokowanie tego łóżka. Tu chyba jest albo silikon, albo plastik. Myślę, że bardzo szybko się to zjara w ognisku, więc ostrożnie z otwartym ogniem. Tu ma, jak widzicie, taki fajny odpowietrznik, przez który oczywiście widać, że para się unosi, ale przede wszystkim nie podskakuje ta pokrywka tak strasznie jak przy kuchence Wisła. Co mamy w środku? Zaraz do tego dojdziemy.
Jeden garnek półlitrowy. No widzicie, nie muszę ściemniać. Pół litra. Jeden. Drugi, drodzy Państwo, garnuszek. No bez jaj, no nie widać oznaczenia, ale sprawdzimy. Może być, że takie 0,7 pewnie. Jak widzicie, garnki fajne do mycia, duże dno, łatwo się nagrzewa, obłe, czyścik, pasta Ola i czyścimy, myjemy. W środku to raczej bym zalecał detergent bez żadnych szorujących rzeczy, żeby po prostu dbać o te garnki. No i tu teraz się robi magia. Tu się teraz robi magia. W zwykłej kuchence Wisła tu wchodził warniczek, wchodził taki ruszcik i tyle. A ta kucheneczka jest o wiele sprytniejsza. Poza tym, że jest dostosowana tą dziurą na przewleczenie palnika gazowego, który tu wychodzi. Są palniki dedykowane, cholernie drogie. Są też palniki chińskie, które idealnie tu pasują. I ma takie fajne zaczepki, które dzięki temu, tu mam oczywiście dopływ powietrza, tu sobie ustawiamy tak, żeby nam tu wiatr nie dymał ile wlezie, bo będzie nam wachlowało tym płomieniem na prawo i lewo. Pyk, cyk i mamy piękną kuchenkę z osłoną przeciwwiatrową. No ale palnik. Przejdźmy do najważniejszej rzeczy, całego serca kuchenki. Tak w woreczku, żeby mi się tu wszystko nie upierdzieliło. Palnik Trangi. To jest też starsza wersja palnika, bo nowsze mają tutaj chyba czarną pokrywkę. Czarny ten taki uszek. A ten jest troszkę starsza wersja. Chociaż one się generalnie nie różnią wiele, to jest ponadczasowa technologia. Niech będzie, że tu. Troszkę już przykopcony. Wcześniejszy właściciel chyba walił tu denaturatem. Tak, walił tu denaturatem. Ale kucheneczka nie jest przytkana nijak. Wiadomo, tutaj uszczelka. Tak jak mówiłem w poprzednim tym, żeby nie zakręcać gorącego palnika. Chociaż niektórzy zakręcają, ja nie zakręcam. Nie chcę, żeby mi się ta uszczelka przyjarała. Zawsze wylewam paliwo, bo nie chcę, żeby mi zaśmierdział cały plecak od tego. Także montujemy. No i co? Sprawdzimy sobie, w jakim czasie ta kucheneczka zagotuje wodę, a zaraz w trakcie jakieś plusy, minusy znajdziemy tej kuchenki. Także zapraszam do dalszego oglądania i nie musimy iść do studni. Już wodę tutaj mamy. Żeby wam dupy nie zawracać tym chodzeniem do studni, nabieranie, bo to czas ucieka. Wiem, że widzowie zawsze chcą jakieś konkretne rzeczy, a nie takie lanie wody. Jesteśmy z powrotem. Z takich ciekawostek, których nie dodałem, firmowy paseczek Trangi. Fajna sprawa, nie trzeba dorabiać żadnych sznurków, pasków i tak dalej. Pokrowiec zawsze warto na to mieć. Mam pokrowiec uszyty tak jak tutaj ze starej pościeli, ale daje radę. Naczynia, czym one się różnią od naczyń? Od naczyń z Wisły. Generalnie podobne. Tamta Wisła miała chyba tu bardziej ręcznik wyprofilowany. To są naczynia prostsze, duże dno, duża powierzchnia gotowania. Płaskie, no takie garnki lubię, chyba że używam kuchenki na drewno. Mam taki zestaw poświęcony tylko na drewno, okopcony, w którym już się nie przejmuję, że tam mi coś się, że tak powiem, podjara i tak dalej. I tu ciekawostka w ruszcie. Tak ustawiony ruszt pozwala albo na duże gabaryty, albo na patelnię. Widzicie, tu jest jeszcze nawet więcej miejsca. Nie wiem, jak jest z wydajnością, jak patelnia jest wyżej, jak patelnia jest niżej, aczkolwiek jakoś czuję się bardziej bezpiecznie, jak patelnia jest wyżej od ognia, ponieważ równomiernie się nagrzewa. To chyba też jest aluminium. Raczej chyba na pewno, ale sprawdzę. Tak, aluminium raczej. Plus tego wszystkiego jest taki, że nie zjara mi się tutaj tak wszystko od razu. Plusy dodatnie, plusy ujemne, jak to ktoś fajnie w komentarzu opisał. Druga wersja, ruszcik idzie w dół i wtedy mamy wszystkie naczynia do gotowania. Głęboko, osłona przeciwwiatrowa, raz, że ten ogień nam nie wachluje, nie ucieka bokiem, dwa, boki naczynia też się równomiernie nagrzewają, trzy, przez to, że tak wszystko nie stygnie, może te gary będą troszkę mniej okopcone od tego alkoholu, bo wiadomo, nie oszukujmy się, kuchenki alkoholowe okopcają trochę te gary. No ale dobra, jedziemy z koksem, nie będę lał wody, znaczy będę lał wody, ale do czajnika. Czajnik sobie zatankujemy profesjonalnie z wiaderka. Wystarczy. Trzeba zrobić w końcu ten test. Wisła versus Trangia. Jak to tam gotuje się? Czajniczek w ogóle bardzo fajny. Bardzo fajny przy tym wszystkim, co my tu mamy. Jest paliwo procentowe. Tym razem nie popełnię tego błędu co ostatnio, tylko najpierw doleję. Widzicie, ta Trangia bardzo szybko pije ten alkohol. Kuchenka Wisła jednak wolno go piła. Myślę, że taka dawka spokojnie powinna nam starczyć. Pij, pij, kuchenko, pij. Na bok paliwko, wiadomo, paliwko z dala od kuchenki. Kwestia, czy ja mam zapałki. To jest po prostu kwestia. Żeby nie było, że będę przerywał filmik. Tak, musztarda. Jak nie, to zawsze mam krzesiwo. Co my tu mamy? Nie. Nie, to nie to.
Jest! Bo już myślałem, że będę musiał robić przerwę. Taki mały pakiecik. Jest zapalniczka. Oczywiście zapałki, zapałki sztormowe, jakaś świeczka, jakaś rozpałka. Pali. Odpalamy. Zajęło się od razu. Niech się ten palniczek troszkę nagrzeje. W tak zwanym międzyczasie, kiedy się będzie gotowało, ja sobie tu pokroję graty, kiełbaskę i tak dalej, bo jakąś kolację trzeba wypić. Gdzie my tu mamy? Stoper. Jest stoper. Wyzerujemy. Tak go ułożymy. Mam nadzieję, że widzicie. Jak nie widzicie, musicie mi uwierzyć na słowo. Kuchenka się dopiero rozgrzewa. No, zatankowałem tu sporo tego paliwa. Także rozpoczynamy proces gotowania. Czas. Start. I widzimy się, kiedy to już będzie się gotowało. Hej, tu już się gotuje. Czas leci. Czas, mój drogi czasie, troszkę na bok cię przesunę. Wiadomo, czasu nie można przesunąć na bok. Gdzie my tu herbatkę mamy? Dlaczego kuchenka alkoholowa, a nie spirytusowa? Znaczy, sorry, nie alkoholowa, tylko na przykład gazowa albo benzynowa. No, dla niczego, każdy wybiera pod siebie. Ktoś, kto chce ekspresem zagotować wodę, wiadomo, weźmie jetboila, weźmie kuchenkę gazową, czas pracy, ale na jetboilu nie zrobimy sobie jajecznicy, nie zrobimy sobie jakiejś potrawy, liofilizatu, kiełbasy z cebulą, czego co tam chcemy, prawda? Tak, trzeba się czegoś napić. Także każdy dobiera sprzęt totalnie pod siebie. Ktoś może powiedzieć, o Jezu, taka duża kuchenka, po co będę takiego grata brał? No jak najbardziej ma rację. Po co będzie takiego grata brał, skoro on potrzebuje czegoś mniejszego? Ktoś stwierdzi, o Boże, o Boże, ja chcę gaz, ja chcę szybciej. Jak najbardziej chcesz szybciej, bierz coś większego. Ktoś powie, o Jezu, taka cena za tą kuchenkę. Mówię, no dobra, możesz sobie kupić chińską kuchenkę, też zrobi robotę. Także bierzemy się teraz do... Zasypujemy herbatkę. Tu, tak jak mówiłem, troszkę inny kubeczek. Porowaty, on się poci, on szybko wytraca temperaturę, ale jednocześnie też utrzymuje niską temperaturę w upały, bo poci się, odparowywuje woda, napój, no i przez to zatrzymuje tą, może nie chłodną, ale niższą temperaturę niż by się nagrzał na słońcu. Coś już tutaj zaczyna się dziać, nie będę podnosił pokrywki, żeby nie fałszować wyników.
Także biorę się za gotowanie. Psst! Gotuje się. Czas, jaki zatrzymałem, 8 minut 18 sekund. To w sumie 5 minut szybciej niż Wisła. Pod warunkiem, że mamy powolutku, powolutku, ciepłe, ciepłe, ciepłe. Pod warunkiem, że mamy tą samą pojemność. Widzicie? Au! Gotuje się. Także nie jest źle. Osłona wiatrowa robi robotę. Cichutko. I patrzcie, jak się kapitalnie leje z tego. Nie kapie. No to dla mnie rewelacja. Jeszcze troszeczkę. Dla mnie to jest rewelacja. Wiadomo, zestaw jest cięższy. Napiszę wam gdzieś tutaj albo tu, o ile cięższy, bo ważyłem i okazało się, że Trangia z tym całym zestawem, z czajnikiem, z palnikiem, ze wszystkim jest cięższa. Może nie jakoś bardzo, ale wyraźnie cięższa od Wisły. Pewnie za sprawą tej osłony, może po prostu ta konstrukcja jest trochę cięższa, przez tą obręcz nierdzewną, poprzez może palnik jest grubszy, nie wiem. Aczkolwiek robi robotę. Pogoda jest praktycznie taka sama, celowałem w taką samą pogodę. Trochę mokro, trochę kropi, trochę zimno, może jest ciut cieplej niż było. No a teraz sprawdzimy tą powłokę non-stick. Kiełbasa, cebula, dwa jajka od szczęśliwych kurek, jak widać. Coś, co Kubuś lubi najbardziej, czyli jajecznica z cebulą. Jak jajecznica z cebulą? Kiełbasa z cebulą, czyli spaghetti po polsku. I do tego na tym samym tłuszczu, co się wytopi, jajko, trochę chleba doprawione. Co my tu mamy? Mamy mieszankę pieprz, sól, papryka węgierska, kozieradka i coś tam jeszcze dołożyłem. Także pokażę Wam efekt końcowy, czy to jajko przywarło, czy nie przywarło. Zobaczycie, jak to wyszło. Także kapitalny model. Jeżeli komuś zależy, nie zależy na wadze, a zależy bardziej na szybkości niż na Wiśle, no to zachęcam do takiego zestawu. Wiadomo, są odpowiedniki. W Julii dostaniecie trochę taką kopię. Jest dużo kuchenek wzorowanych albo inspirowanych Trangią, albo Trangia inspirowała się nimi, aczkolwiek Trangia ma naprawdę fajny design. Fajnie to wszystko się składa, nie koleboce się, ma adapter, ciepłe, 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 ciepłe. Ma adapter, czyli dziurę na wężyk do palnika gazowego, także każdy znajdzie coś dla siebie.
Czekajcie na efekty, biorę się za gotowanie. Ale tym wam już zanudzać nie będę. Non-stick robi robotę. Nie powiem, że bez tłuszczu, bo kiełbasa była tłusta. Żadnej omasty typu smalec, oliwa nie stosowałem, bo kiełbasa chociaż mogła być tłustsza. Non-stick robi robotę. Ja jeszcze, jak widzicie, lubię sobie tą cebulkę podlać gorącą wodą, żebyś tak podczas karmelizowania udusiła. Wiadomo, każdy lubi jak lubi. Później to ląduje do miski i na to ląduje jajko. Ja lubię jajecznicę. Lubię jajko sadzone, ale wolę taką nieściętą jajecznicę. Plus całego zestawu. To wszystko robi za miski. Miska na cebulę, miska na kiełbasę, miska na to, na tamto. Mamy dwa naczynia miskopodobne do gotowania. Te dwa nam w zupełności wystarczają. W Wiśle, z tego co kojarzę, są trzy garczki, ale te dwa nam w zupełności wystarczają. Dobra, dobra, bo mi się zjara. No i witam na sam koniec. Odkładamy. Brudne do brudnych. Łyżka. Siedzimy przy ognisku, <laughs> bo bez ogniska. Zrobiła robotę. Nic nie przywiera, tak żeby nie można było tego ściągnąć normalnie. Jak z każdej kuchenki, znaczy z każdej patelni. Tu jeszcze trochę na okrasę kurdybanku znalazłem. Taka nasza polska pietruszka. Żeby troszkę podkręcić aromat. Do kiełbaski. Oczywiście musztarda musi być. Komu się podobało, proszę łapkę w górę. Komu się nie podobało, proszę łapkę w dół. Powiedzcie dwa, trzy słowa. Czy się Wam film podobał, czy się nie podobał, co byście zmienili, co byście nie zmienili. Wiadomo, kręcę tylko hobbystycznie, nie zarobkowo. Także ja zabieram się do jedzenia, a Wy zabierajcie się do oglądania. Także 73 dla wszystkich. Subskrybujcie, oglądajcie. Tu Stefan Paweł 9, Jadwiga, Dorota. No w sumie dzisiaj też Portable. Do usłyszenia. Halo, halo, ale to jeszcze nie wszystko. No nie dałbym Wam spokoju, gdybym jeszcze parę rzeczy na pełnym żołądku nie powiedział, bo na czczo to tak źle się mówi. Ważne sprawy. Non-stick musi być jakaś łyżka, cokolwiek mieszadełko, plastikowe, drewniane, z tworzywa, nie stalowe. Wiecie jak to z non-stickiem. Tak wygląda umyta patelnia, tylko gorącą wodą z czajnika, którą sobie oczywiście zostawiłem. I pamiętajcie, chlebka sobie trochę zostawcie, czy dupkę, czy piętkę, czy skipkę. U mnie się mówi piętkę, cokolwiek, żeby dobrze patelnię wylizać. Bo wtedy bez sprośnych skojarzeń, proszę. No bo wtedy łatwiej ją umyć. Dlaczego pokrowiec? Dlatego. No jest tu trochę tej sadzy, ale jak widzicie, przepłuczecie i jest patelnia czysta. Także idzie do mycia.
Niezbędne narzędzie, bardzo przydatne z poprzedniego zestawu. No i co? No i na szybko składamy. W domu umyjemy dokładniej. Raz, dwa, trzy. Nie no, muszę to umyć. Powinno być 4 i do tego czajnik. I do środka czajnika wszystko. No ale nie. Moje obawy co do smażenia. Myślałem, że to będzie za mała temperatura, że to się będzie dusiło. Ale nie. Skwierczało, aż pryskało. A zresztą widać, nie widzicie, ale jaki jest stół popryskany tłuszczem. Mój piękny stolik roboczy na moim pięknym green screenie. Daje, robi robotę, smaży, nie dusi. Naprawdę myślę, że jak ktoś by sobie chciał steka usmażyć, to poradzi sobie z tym. Przydałaby się pokrywka czasem, jakbym chciał coś faktycznie dusić. Tylko problem, bo regulacja płomienia w tym jest trudniejsza. Niby reguluje się tą nakładką, ale tak to średnio działa. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, subskrybujcie 73, do usłyszenia. Jeszcze raz tu Stefan Paweł 9, Jadwiga, Dorota w całym tym swoim bajzlu, a teraz degustujemy się herbatką. Czarna herbata Earl Grey z pokrzywą i kurdybankiem. Do zobaczenia.